Witajcie, kochani, witajcie. Mamy dzisiaj, no właśnie, który dzień mamy? Już zerkam, bo powiecie, ta Grace chyba o nas zapomniała. No mamy 2 marca 2023 i zapewne zauważyliście, że na 11.11 nic nie było na ten dzień. Słuchajcie, próbowałam wszelkimi sposobami. I ostatnio, co się dzieje, to zadawałam sobie głośno pytanie. Robię na cały tydzień. Już robię poniedziałek, wtorek, środa na każdy dzień. Nie tylko astrologia, numerologia, co tam wypada na ten dzień, ale i wiadomości z kart anielskich, porady. A potem codziennie wstawiam znowu to samo, co powiedziałam na filmiku. Toż po to było zaznaczone poniedziałek, wtorek, środa. Ale uparta przy swoim dalej w tym szłam, żeby tak właśnie było, nie inaczej. No i wyobraźcie sobie, że w końcu prawda jest taka, że dzisiaj nie dało się. Jutro jest trzeci, 23. A więc ogromna siła zmiany. Jest katalizator. Tam, gdzie stoi, zmienia. A my tu mamy 3, 3, aż dwa razy i 23, najsilniejszy numer w numerologii. Więc ja, jeśli podliczycie te 6, 3, 3 i 23, no to macie razem 11. Coś nowego. Ja to bardzo, bardzo odczuwałam. I dzisiaj jeszcze mówię, wrzucę, może jutro powiem, że będzie inaczej. Za nic na świecie nie dało się wrzucić. Już myślałam, że mam zahakowany komputer. Tak właśnie działają u mnie znaki. Kiedy ja robiłam długi czas w dwóch językach, i po polsku, i po angielsku wszystkie filmiki. Patron był w języku także przecież angielskim. Kiedy miał być koniec, już się nic nie dało zrobić. Wszystko było zatracone, tak jak dzisiaj. Wszystko napisałam na jutro. Już szukam odpowiedniego filmiku, muzyki, która by się nadawała. Nic się nie dało zrobić. Zaczęły się litery mieszać, wszystko zaczęło się mieszać. Musiałam wyłączyć, restart zrobić i dalej nic. I już ja wiedziałam. Grace, Dawaliśmy ci znać, żebyś z tym skończyła, ale ty jesteś uparta, <laughs> chcesz po swojemu. No już tak nie będzie. Tak właśnie działa przeznaczenie, więc i Saturn zmieniający znak siódmego. I to ta pełnia w Pannie w 16 stopniach, też 17, ta wieża Tarota. I później Pluton przechodzący do Wodnika. Słuchajcie, ten miesiąc właśnie taki będzie. Pełen znaków, pełen symboliki, pełen ciekawych snów. Ja w tych snach to już naprawdę przerabiam to, co do tej pory robiłam i niejako rozumiem, gdzie trzeba coś zmienić. Także u mnie, w moim życiu, w układach damsko-męskich na przykład, to jest niesamowite. Ta karma pokazywana i tak dalej. Więc to, jak robiliśmy do tej pory, że codziennie ja na 11, 11 to samo powtarzałam, tego już nie będzie. Nawet wiecie filmy, które wam rzucałam. Myślicie, że za każdym razem jest tak łatwo znaleźć wartościowy film, który publicznie był do oglądania? Oczywiście, że nie. Więc filmy będę wrzucała tylko wtedy, kiedy będę przekonana, że warto ten film wrzucić. On nie jest o zabijaniu, morderstwach i wszelkich innych rzeczach. On ma jakąś wartość. Druga rzecz, że jeśli trzeba będzie zrobić dodatkowo taki filmik, jak w tej chwili robię, to się po prostu zrobi. Ale to, co jest na tydzień, trzymać sobie to i właśnie nawet jeżeli już to poproszę Was, że przy oglądaniu, kiedy zaczyna się poniedziałek, wtorek, nawet Wy możecie wyświadczyć mi tę przysługę i że pozaznaczać dla siebie nawzajem, żeby było łatwiej to znaleźć. No chociaż piszę jak był poniedziałek czy niedziela, to niby to prosto jest. Więc to są te różnice, wszystko się zmienia. Ja nie wiem, czy wy czujecie. Ja nawet pojechałam zmienić paznokcie i po raz pierwszy mam coś, co nazywa się Dazzle. Ja to nawet napiszę dla tych, którzy o tym na przykład nigdy nie słyszeli. Dazzle, tak się nazywa ten lakier do paznokci, ten kolor, Dazzle. Co to robi? Nie testowane na zwierzętach i organiczne. No już ja jem organiczne, już wszystko jest organiczne, więc teraz i przystąpiłam do paznokci. Szybciej wysychają i dłużej, ze 2 tygodnie mówią, że ładne będą, potrwają. No więc Kawa bezglutenowa, chleb bezglutenowy. Już ja kompletnie naprawdę życie mnie ustawia do pionu. Ja sama, ale i czuję tę potrzebę. To nawet, że nie to, że ktoś mnie zmusza, że ktoś podpowiada mi, na pewno nie z tej strony. To są podpowiedzi z tej drugiej strony. Grace, musisz naprawdę wszystko robić tak, jak potrzeba. No i właśnie między innymi jest teraz ten Dazzle, nowa rzecz. Jak zauważyliście, w kolorze bardzo neutralnym, pasującym do wszystkiego, to też coś podpowiada, jak początek od nowa. Zresztą jutro 3.3 jest moja 9. rocznica powstania mojej strony internetowej, mojego biznesu Angel Readings with Grace. 3.3, dokładnie o 3:33 po południu czasu hawajskiego. W stosunku do tego, gdzie ja jestem, czasu nowojorskiego, to jest różnica 5 godzin do tyłu. Więc to jest bardzo ciekawe. Widzicie, rzeczy się zmieniają, po prostu się, kochani, zmieniają. I dlatego my musimy iść z tymi zmianami. Bo nawet gdybym się uparła i nie chciała, to anioły, moi doradcy duchowi, moja wyższa świadomość, nawet mi nie pozwolą iść starym sposobem. To jest po prostu niemożliwe. No więc jak tak, to będziemy zmieniać. Ja ogromnie bym chciała wymyśleć coś takiego, żeby właśnie spotkać się od czasu do czasu. Dla nas 11:11, bo 3:33 będzie dalej tak jak było, na razie nie planuję żadnych zmian. Tylko właśnie to, co będzie publicznie pokazywane, muszę być pewna, że to ma sens. Poza tym od tak coś rzucone, co naprawdę ma wartość, a nie aby rzucić. I 11:11 tutaj właśnie są te zmiany, że już codziennie nie będzie tego pisania, tak jak dzisiaj nie było, tylko będzie ten jeden filmik we czwartek lub w piątek robiony na cały tydzień. No i właśnie, jeżeli udałoby się zrobić jakiś czat na Zoom pomiędzy nami 11:11, napiszcie mi, czy w ogóle to z wami rezonuje. Czy macie Zoom? Zoom zresztą do 40 minut jest za darmo, więc naprawdę warto zrobić. Także to czatowanie, z tego co rozumiem, też jest za darmo. W związku z tym warto się tym będzie mnie zainteresować, ale to też wszystko dzisiaj powstaje. To wszystko właśnie o tym jest mowa w tej chwili na bieżąco. Także Z nową energią, kochani, nowe rzeczy. Będziemy szli nowym torem. Także, kochani, buziaczki, uściski i jutro czytanie na kolejny cały tydzień. Kocham Was. Trzymajcie się. Pa.